Cześć! Jak w każdą niedzielę witam serdecznie na moim kanale zatytułowanym Stylistyki. W dzisiejszym odcinku, jak już za-, zdążyliście zauważyć, zajmiemy się takim oto radzieckim stycznikiem. Powiem Wam szczerze, że jest to jakaś bardzo toporna konstrukcja stycznika. Pierwszy raz w życiu taki stycznik spotykam. Pochodzi on z szafy sterowniczej tym oto transformatorem yy, radzieckiej produkcji. Oczywiście rok produkcji transformatora tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty ósmy. Ogromny transformator. Mm, na złomowisku jak stał, to, to mogę to określić jako dwa metry. Sama wanna była, bo już była oczywiście bez oleju i bez mm, cewki tej zawierającej miedź, więc sama wanna miała gdzieś głębokość jakieś dwa i pół metra yy, głębokości, szerokości jakieś dwa metry i długości około pięciu metrów, więc był to na-, naprawdę ogromny transformator. Jak widzicie, sama tabliczka znamionowa jest, nawet nie mieści mi się tutaj w kadrze i tak jak już chyba tam na shortach przedstawiałem, ona ma długość około pięćdziesiąt centymetrów i szerokość jakieś czterdzieści centymetrów. Także naprawdę było to ogromne urządzenie. Udało mi się zdemontować kilka urządzeń, y, z tej szafy sterowniczej. No i między innymi ten oto stycznik. Powiem Wam szczerze, że, y, tutaj jest tabliczka znamionowa tego stycznika. Mm. Cyrylicy akurat na tyle dobrze nie znam, żeby to odczytać. No ale tak jak widzicie, jest to jakieś sowieckie urządzenie. Powiem Wam szczerze, że konstrukcja tego taka jest jakaś toporna, jak to u Sowietów było. Gniotsa nie łamiotsa, ale to miało działać. Dobrze. Y, jeszcze sobie zważymy przed rozbióreczką. Także mm, reset, ok, dobra. Waga tego ustrojstwa wynosi dwa tysiące sto dwanaście gramów, czyli dwa kilo sto dwa, dwa, dwa kilogramy sto dwanaście gramów, tak to uznajmy. Nie będę tutaj się zagłębiał w jakieś... Mm. Dobra, zaczniemy rozbióreczkę. Zapewne trzeba te zawleczki zdjąć, żeby się dostać tutaj.
Dobra, jedno zdjęte. Ok. Co w dalszym etapie? Tu jest jakieś pokrętełko. Dobra, zdejmiemy może to. Uwierzcie mi, że pierwszy raz nie. Zdjęcie tego nam nic nie da, więc musimy zdjąć. Mm, o, słuchajcie, samo praktycznie nam tu odeszło. Już mamy styki na wierzchu, te ruchome. I tutaj mamy styki yy, stałe. No i widać już groszeczki. Powiem wam szczerze, że ciekawie się to prezentuje. Zaraz się tutaj do nich dobierzemy. No jest moc, aż obróciło. Ale styki już mamy tutaj odkręcone. Trzy styki już mamy odkręcone. Dobra. I kolejne trzy. Powiem wam, że pomimo tej właśnie jakiejś takiej topornej konstrukcji tego stycznika, to jest tutaj dosyć łatwy dostęp do styków, ponieważ tak jak widzieliście, zdjąłem tylko zawleczkę z tego oto yy, bolczyka takiego, można to nazwać, i od razu nam się otwiera. Tutaj jest dostęp dosyć fajny, łatwy. Także ciekawie się to prezentuje. Dobra, pięć styków. A gdzie jest szósty? Szósty jest tutaj. Myślałem, że już zgubiłem. No i okej. I teraz styki yy, ruchome. I styki ruchome yy, też jest dosyć łatwy dostęp, bo tak to zrobimy. Raz, dwa i trzy. Słuchajcie, styki mamy zdemontowane. Zostały nam jeszcze styki pomocnicze. Patrzcie.
Dobra, tą zawleczkę musimy oczywiście zdjąć i jest dostęp do cewki. Cewka, styki, odważnik. Tutaj będziemy jeszcze mieli te prawdopodobnie yy, przyłącza miedziane albo mosiężne, chociaż w radzieckich urządzeniach yy, zdarzają się stalowe. Ale to jest chyba mosiężne, już widzę tam wewnątrz. To akurat jest oczywiście stalowe. Tutaj ten odważnik zdejmiemy, żeby był łatwiejszy dostęp do tego. Dobra, sprężyny. Aha, jeszcze styki pomocnicze może najpierw sobie wydobędziemy. I patrzcie. Podważenie. Jeden, drugi. Dobra, i to. No z pomocniczymi tymi stałymi jest już troszkę utrudnione akurat, ale podejrzewam, że to się wymieniało użytkowo oczywiście, w celu naprawy wymieniało się cały ten moduł. Także spróbujemy to po prostu jakoś tutaj oderwać. Raz. Tu nam się uksyło. To podważymy tutaj. Chociaż nie.
Cztery, ok. <clears throat> Ten jeden styk pomocniczy już mamy rozebrany. Zajmiemy się teraz drugim. Dobra, mamy. Teraz to kolejne. Troszkę bałagan nam się tutaj wkradł, więc sobie to posprzątamy. Dobra, dwa styki jeszcze nam zostały tutaj do, do wydobycia. Jeden już mamy. No i kolejny. Ok, dobrze. To nam niepotrzebne. Styki mamy wydobyte. I w dalszej kolejności spróbujemy sobie te przyłącza jakoś tutaj wykręcić.
Chociaż w dalszym ciągu nie jestem pewien, czy one są stalowe, czy mosiężne, ale to w dalszym etapie sobie to sprawdzimy. Oczywiście, jeżeli będą z metalu kolorowego, yy, pójdą na wagę i dadzą nam dodatkowy wynik. Oczywiście tabliczka znamionowa zostanie też zdemontowana, ale to nie na filmiku i pójdzie do mojej kolekcji tabliczek znamionowych. Ok. Został nam ten bakielit z tabliczką znamionową, który odkładamy na bok. Te śruby. Tu jeszcze z tego odkręcimy jedną śrubę. Dobrze, mamy zdemontowane. Zaczniemy od yy, przeglądu, z jakiego metalu są wykonane. Yy, zaczniemy od tych listewek przyłączeniowych. Oczywiście jest to miedź. Pójdzie do miedzi. Jedna, druga miedź. Dobrze. Yy, teraz ta, którą podejrzewałem, że jest z, mo- z mosiądzu. I tak jak mówiłem, jest oczywiście z mosiądzu. Nie wiem, czy dobrze widzicie, może jeszcze bardziej to spiłuję. Przebija żółty kolor, złotawy. Także mosiądz. Tutaj mamy mosiądz dodatkowo.
Tu mamy miedź, to pójdzie do cewki. I teraz zacznijmy od tych styków pomocniczych. Zobaczymy sobie, z jakiego metalu. I powiem Wam, że prawdopodobnie jest to stal. Także one od, odpadają, bo są wykonane ze stali. Teraz styki główne, te mm, stałe. Dobrze, one są wykonane z mosiądzu. Widać żółty czy tam złotawy kolor. I styki y, główne ruchome również wykonane są z mosiądzu. Zatem tu mamy stal, tu mamy miedź, tu mamy mosiądz i tu mamy mosiądz. Ok, przejdę sobie teraz do odpalenia tych styków. Wszystkie je odpalę i widzimy się przy ważeniu i podsumowaniu. Ok, jesteśmy już po odpaleniu styków. Przejdźmy zatem do ważenia i podsumowania. Yy, zaczniemy, moi drodzy, od yy, zważenia sobie mosiądzu. Styki yy, stałe, styki ruchome, te główne oraz te listewki takie przyłączeniowe. Wykonane są z mosiądzu. Oj, przepraszam, wagę trzeba włączyć. One są wykonane z mosiądzu i kładziemy je wszystkie tutaj teraz na szale. I daje nam to wynik sto dziewięćdziesiąt gra, sto dziewięćdziesiąt dwa gramy mosiądzu. Następnie przejdziemy sobie do zważenia miedzi, czyli cewka i te dwa takie mm, kolanka. One są wykonane z miedzi. Cewka minus plastik, oczywiście odejmiemy ten plastik. sto dziewięćdziesiąt trzy, dwieście sześć gramów. Odejmijmy trzydzieści, trzydzieści sześć. Uznajmy, że jest sto siedemdziesiąt gramów yy, miedzi.
Następnie te styki pomocnicze, one wykonane były ze stali. Ciężko było je odpalić, więc dałem sobie spokój, poobcinałem je i po prostu pójdą do kwasu, do wytrawienia razem z innymi obcinanymi stykami. I mamy ich sześć i dwie dziesiąte grama tych obciętych styków. Dobrze. No i co? I przechodzimy do najważniejszego. Powiem Wam szczerze, że mm, podczas odpalania tych styków już widziałem, że to będzie jeden z najlepszych wyników. Także dobrze, wagę sobie zresetujemy, żeby nie było żadnego przekłamania. No i co? dwanaście grochów prostokątnych. Piękne, ładne, grube. I daje nam to wynik. I tutaj dodam dwadzieścia pięć gramów sreberka technicznego. Jest to, uważam, jeden z najlepszych wyników. Plasuje się według mnie w pierwszej dziesiątce mm, urządzeń, które zostały przeze mnie rozebrane na odzysk. Także ja uważam odcineczek za udany. Bardzo jestem zadowolony z tego wyniku. Taki oto toporny stycznik produkcji radzieckiej. Powiem Wam, pierwszy raz takie coś rozbierałem, ale jest to super sprawa z ogromnego transformatora, którego tabliczkę widzicie tutaj jako blat roboczy. No i co? To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeżeli Wam się podobało, zapraszam do subskrybowania mojego kanału, do komentarzy, do łapek w górę. Jeżeli ktoś ma jakieś negatywne sugestie, oczywiście łapki w dół. Każdy komentarz jest dla mnie budujący i pomaga mi rozwijać mój kanał. Osoby, które jeszcze nie subskrybowały mojego kanału, bardzo zachęcam do subskrypcji, tak aby być na bieżąco. Przypominam, że w każdą niedzielę publikuję nowy filmik. Staram się dla Was wyszukiwać jakichś takich smaczków, nie tylko z Polski, ale z całej Europy oraz ze świata, urządzeń elektrycznych. Także ci, co oglądają, wiedzą i mam nadzieję, że z utęsknieniem czekają na kolejne odcinki. Dobrze, to by było na tyle. Dzięki śliczne za uwagę. Życzę Wam wszystkim miłej niedzieli. Pozdrawiam i do następnego odcinka. Dzięki, cześć.